Hej, Bachusie, bożku miły, twoje rządy się skończyły. Czas atrakcji i zabawy, imprez, rejsów, degustacji. Czas już kończyć.
Ale przyznasz, drogi panie, że na całym Bożym świecie podobnego nie znajdziecie, jak to nasze winobranie.
Coś tu mi od rzeczy gadasz, a miniona olimpiada?
Olimpiada? Olimpiada to daleko! My tutaj nad naszą rzeką takie mamy tęgie głowy, że maraton ośmiodniowy bez dopingu zaliczamy.
Oddaj wreszcie klucz od bram miasta. Czas je skończyć, basta!
No dobrze, niech więc się korowód stanie. Lepszy niż na Marakanie. Żegnam winobranie z żalem, ale to nie znaczy wcale, że żegnamy się na dobre. Bo my tu nad Odrą i nad Bobrem taki zwyczaj mamy, więc za rok znów się spotkamy. Masz pan klucz.
Wielkie brawa!
Jak to jest odzyskać klucze do bram miasta?
No na pewno bardzo miło. Bachus się sprawił w tym roku, wszyscy się wspaniale bawili, pogodę nam zamówił, także teraz wracamy do pracy, a Bachus do przygotowań kolejnego winobrania, aby nas w przyszłym roku zaskoczył czymś nowym, czymś wspaniałym, czymś oryginalnym.
Bachusie, jakie było to winobranie?
Było cudowne, było przepiękne przede wszystkim ze względu na pogodę, e, ze względu na pięknych ludzi. Znów z całego świata się nas zjeżdżali. E, najdalej Australia była, także było cudownie.
Przyjeżdżamy, malujemy ludzi i roznosimy bardzo fajne hasło, bo nasze hasło jest: wszyscy jesteśmy z tej samej gliny, więc kiedy wszyscy się pomalujemy, wszyscy jesteśmy jedną społecznością, jedną ekipą i się świetnie przy tym dobrze bawimy.
No właśnie, wy się tak na stałe już wpisaliście w zielonogórskie winobranie, bo my sobie nie wyobrażamy korowodu winobraniowego, zakończenia winobrania bez glinoludów. To chyba dla was też sympatyczna informacja.
No, bardzo sympatyczna, jesteśmy wszyscy sympatykami. Tak naprawdę dzisiaj mamy bardzo dużo ludzi z Zielonej Góry, takich sympatyków, którzy też przychodzą spontanicznie, malują się i bardzo nam przyjemnie jest, że po prostu Zielona Góra zawsze liczy na nas i my zawsze dla Zielonej Góry będziemy dostępni i będziemy przychodzić i będziemy wspierać tą fantastyczną imprezę, która jest Winobranie, które uwielbiamy.
Najważniejsi są ci wszyscy ludzie, ci wariaci, wkładam to słowo w cudzysłów, którzy mają niebywałą fantazję, polot, którzy są fenomenalnymi artystami. Te dzieciaki, których tysiące idą za nami, glinoludy, przecież to nasi mieszkańcy się malują, idą jako forpoczta. Yy, pełen szacunek i pokłon dla mieszkańców Zielonej Góry. To jest ich święto i to oni są clou programu.
Jesteśmy na wycieczce z Łódzkiego. Jest pięknie, przecudnie. Pierwszy raz widzimy takie coś w życiu.
Pewnie nie ostatni.
Nie, no oby, <laughs> oby, dziękujemy.
Super. Jestem pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni.
Nie wierzę, że pierwszy raz.
Pierwszy raz, bo jestem z centralnej Polski. Jeszcze nie byłam, ale wrócę.
To jak wrażenia z winobrania dwa tysiące szesnaście tak po pierwszym razie?
Wie pan, szalone trochę, ale przemiłe.
A wina zielonogórskiego udało się spróbować?
Oczywiście.
I jak?
I super. I zabiera do domu.
Ja teraz jest z wami.
To jest gigant!
Jestem z Warszawy.
Świetnie, i specjalnie na winobranie?
Tak.
Wina zielonogórskiego udało się spróbować?
Niestety.
Niestety nie.
<laughs> Niestety nie.
A ogólnie jak podsumujesz winobranie dwa tysiące szesnaście? Jak się bawiłaś, jak to święto, jak te dni Zielonej Góry oceniasz z perspektywy osoby, która przyjeżdża do nas ze stolicy?
No super, no po to przyjechałam, tak świetnie się bawiłam. Przyjechałam do przyjaciółki. No w Warszawie nie ma takich imprez.
Jak co roku, pięknie, ciekawie, wesoło, kolorowo.
A wino dobre?
E, nie miałam okazji spróbować.
Oj, to smutne. A koncerty fajne?
Bardzo.
Winobranie dwa tysiące szesnaście dobiega końca, jak pan będzie je wspominał?
Eee, no, jako pierwszy od trzydziestu lat jestem na korowodzie.
I jak wrażenia po trzydziestu latach?
Fantastycznie.
A pan co na plus?
Eee, na plus organizacja, pięknie. Pogoda dopisała.
No cóż, z jednej strony trochę smutnie, że się już kończy, a z drugiej strony mający tyle pomysłów na przyszły rok, że właściwie tylko czekamy, kiedy skończy się tegoroczny, aby rozpocząć kolejny rok.
Może wszyscy mają czarne pasy. Ludzie, to jest najwyższa szkoła jazdy. Uwaga!